Tudum! Witam serdecznie po długiej tam przerwie. Nie wiem, czy w ogóle by to miało kontynuować. Dobra, mało to. Witam bardzo serdecznie w kolejnym, jakże możliwie nieoczekiwanym odcinku z tej pięknej gry, zachwycającej grafiką i systemem walki i nie powiem czym jeszcze, bo to jest dobijający fakt. Ale co tam, lepiej dłużej nie przedłużać. Po co? Jedziemy! Jedziemy grać. Oczywiście gra jak gra. Piękne. Cuda na kiju.
Recruit. Whatever's on that island wiped out the first expedition. It's a graveyard for the arrogant.
I fly!
A graveyard for anyone who dares to cross swords with me, maybe. Who's with me?
Count me in. On the day I heard about a mysterious island rising out of the sea, I dreamed I'd see it for myself.
Tak, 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 tak.
Then you need more ambitious dreams, my friend. Mysterious Island equals ancient treasures, equals the perfect place for me.
Ten nastrój!
By the Titans, the island is huge.
Ta potęga!
Enough chatter, recruits.
Tak jest!
Get down there and report for duty. For the Federation.
Okej! Że dla kogo? Yeah, ja lecę! I fly! I fly! I fly na Pegasusie! To moja estetyczna muzyka, no po prostu nie wiem, czy ją słyszycie. O tak, to majestatyczne coś. Nie podejdę tej pani. Okej, witam w tym, co zawsze widzimy. Przyznam się szczerze, że coś mi tu się... A, no i super. Pozmieniało. Ten pasek, wow. Sobie myszkę poproszę, nie będziecie jej widzieć. Tu, ten pasek z tymi rzeczami. Przepraszam, przejdziemy gdzieś dalej. O. Ten pasek tu z tymi rzeczami. I nawet tu z tymi. To nawet poczta tu jest. Były kiedyś ściśnięte w rogu pod minimapką. Minimapka jest automatyczna. Pod H była? Nie, pod H nie. Pod H jest pomoc. Litości. Pod P mamy To, co mamy ogólnie nałożone na postaci, buffy, nie buffy, bla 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 bla, Hugo jedno, pies jeden, wie. Tak, to jest to najważniejsze. Profil naszej postaci, pod O, nie pamiętam, co mamy. Tak, pod O mamy opcję, pod I mamy plecak, inventor. Inventor albo bag, więc jest albo pod B, albo pod I, jak zwykle. Pod U, co my mamy pod U? Friend listę. Listę przyjaciół. Pod Y mamy jakieś grupy. Pod T mamy ulepszenia praktycznie chyba. Pod E to nie wiem, E to komenty. No W, A, S, D się poruszamy. No oczywiście strzałkami też można, tylko że jest niewygodnie, bo trzeba operować myszką. Pod Z no, takie tam informacje sobie. Pod X nic nie mamy. Pod C jest ten w drzewku. Ech. Dlaczego mi się to zdarza? Ej, ho, tu. Proszę bardzo. Mamy lewy przycisk. Mamy prawy, pod którym już mamy skilla umieszczone. No i mamy C i na C też możemy mieć dodatkowego skilla. V. Nie kojarzę. To są rzeczy zbędne. No, od rajdów to jest pod B. Pod N jest minimapka. Pod M mamy mapę. Tylko że nie pojawia się. O, pojawia się w okienku. Nie pamiętam. Czekać. W Skyrim wiem, że się pojawia jako na swoim ekranie. Chyba w AH'u też. Nie do końca. No, tu sobie przybliżamy. Tu mamy. Przybliżać bardziej nie możemy. To zoom outem sobie po prostu wracamy na większą skalę. I oczywiście mówię, że po pierwszej wyspie lecimy do Veliki, czyli do tego cholernego, zapyziałego miasta ludzi. Gdzie jest zdrajca? Dobra, tam po części. No i tam dalej to co? Pod Enter możemy pisać. Pod, no, mówcie, znakiem zapytania i oczywiście tą ukośną. No, pochyłą linią. Weźcie mnie wszyscy zabijcie.
Yeah. Wracajcie. Potem wam może tam więcej przydatnych skrótów macie. Nie, to będzie nie. Hi. Yeah. Elin się przywitała. I to ja nie wiem, skąd ja wytrzasnęłam. No i co? Tak, to jest jakaś wyżka pomocnicza, dawno jej nie było. A właśnie, pod F jest interakcja. Nie wiem dlaczego pod F, ale okej. Okay. Daj zieloną klasę.
Such urgency.
Ty, to był gościu, do którego trzeba biec. Ty, znowu coś zmienili. Gdzie on tutaj jest? No patrzcie, no jak oni uwielbiają zmiany, po prostu NPC muszą przedstawiać. Nie dla tych, którzy przychodzą jako nowi, co nie? Nowi gracze i tak dalej. Nie, oni to robią dla starych, którzy przychodzą, żeby grać na nowych, niskich poziomach.
Something important? Is this worth my time?
Ta, nowy łuk. <laughs> Dzięki. Tego gościa tu nie było. Jej też chyba nie było. Hugo. Pies jeden wie. Ja nie wiem. To jest straszne. Tak, no to co? Dolecimy to właśnie tego miasteczka, które tu jest. To jest pod tym wielkim, jakże kwitnym drzewem. Jest jakaś historia związana z tą wyspą. Ja kompletnie się w tym nie orientuję. Gdzie tu jest jakaś misja poboczna?
Feel the core's power.
Nie ma. No dzięki. No i widzieć, była tu misja poboczna właśnie nauki. Widzę, że chyba to już zrobili jako kampanię. Oczywiście. Dużo ludzi przyszło. Nie wiem po jaką cholerę, ale przyszło. Gdzie ja tu mam... Tak, tam już walczą sobie. No pewnie, moje szybkie wczytywanie się. Kochajcie mój internet. Od 20 można zacząć strzelać. Uff. No, pies. No niedawno, niedawno, nie wiem ile. Ale dodaj jakieś kulki wypadające z mobów, które sprawiają, że szybciej się poruszasz. Ui, czujesz wiatr w dupie, powietrze, po prostu latasz. Ui. Ja mogę sobie zacząć strzelać, jak za szybko podejście. To jest pewien umiejętność, która pozwala nam odskoczyć od moba. Oczywiście te moby są niezbyt dobrze ruchliwe. Możemy oczywiście atakować obydwóch nas, jak nam się żywnie podoba.
No w ogóle dobiegnie. Wcześniej to było inaczej. Kurczę. Nie wiem, może tak dla ludzi uprościli już to wszystko, czy co takiego. Możemy się cofać i sobie robić. A oczywiście lepiej użyć już umiejętności, jeśli chcesz naprawdę szybko się ewakuować. Ukończona misja, można biec, oddać dalej. Tak. Teraz zrobili, że to jest ciąg taki do przodu. Lecisz do przodu, czyli możliwie tak uprościli tak grę, tak pierwsze levele i questy, żebyś po prostu mógł biec i nie patrzeć. Mimo, że nie będziesz musiał się wracać do poprzednich NPC-ów. Bo po jaką cholerę? No. I oczywiście pierwsza mapka w każdych grach jest ta, która ma cię nauczyć poruszania się w grze i całego interfejsu, nie fejsu i tych wszystkich dupeli, która gra oferuje.
You must be
Jeden quest? <laughs> Nawet na kampanię dali instrukcję nauki.
You want to be strong? Then practice more.
To wcześniej to był zwykły quest, teraz jest kampania i patrzcie. Mamy się nauczyć jakiejś umiejętności. Jest Tactic Instructor, czyli instruktor od fizycznych walk. I mamy Magic Instructor, czyli od tych magicznych postaci.
You look relaxed. Let's fix that.
No, tu będzie Warrior, a bla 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 bla.
Watch your enemy. Don't watch only your enemy.
No. Wszystko, co walczy bronią i fizycznie, wiecie, tam ludzie nie każą im się produkować. Bo mi się już nie chce. A tu jest jej dziadzia. No, Berserker na przykładzie.
always willing to lend my expertise.
I to stawiam, że jeszcze ta nowa klasa, co doszła i Angel, nie Angel. Ja tam nie wiem, nie łapię się w tym. Teraz się za szybko jak dla mnie rozwija. Tak, i po prostu nie wiem, co to jest za klasa. Nie zdążyłam wam jej przedstawić, bo jeszcze nie było. Ale jak już wam właśnie pokazywałam to wszystko, to przyznam się szczerze, że no już tam ci kocie uszko jest tą klasą. Co macie tam trochę filmików, jak wiadomość sprzed ostatniej chwili, czy coś takiego. Tak, jak odkryłam, że w Terze można jednak chodzić. Obaliłam mity. Nie no, bo tak praktycznie patrzysz na wszystkie filmiki, bo jak niektórzy w grach po prostu, nie wiem, tany, tany, dance, czy coś takiego robią.
To jakoś, albo jakieś filmiki właśnie takie, że opowiadają o jakąś historię, albo robią teledyski za pomocą gry i nigdzie nie ma pokazanego, że postać może chodzić. Takie, no to najwyraźniej w Terze nie można chodzić. No kurczę, no nie ma żadnych skrótów, nie ma nic, nie ma nic pokazane, no nie ma. No nie ma nawet w opcjach, jak zobaczycie sobie. Nie Mulkompek. Tak, na samym końcu. Show, no chwyty klawiszowe. To jak dobrze zobaczysz, to nie ma praktycznie pokazanych, nie ma nawet napisanego, albo ja nie umiem czytać ze zrozumieniem. Nie ma nic pokazanego. Roll, build to jest bardziej wymiana. Nie, wymiana to jest... Te dwa są. No seed też można ustawić. To ja sobie ustawię na X, bo mi się nie chce. NT, tak, trzeba nacisnąć, wprowadzić, NT zatwierdzić i tak dalej. No tu mamy UI, to jest no, cały interfejs. To jest interfejs, żebyście pamiętali, bo ja już <laughs> pamiętam. No, ale nigdzie właśnie nie macie napisanego, jak możesz, jaki klawisz odpowiada za chodzenie. Więc dlatego nawet jak przeszukasz. Już, bo denerwowała się. Ojeju, co to jest? Do czego jest ta strzałka? Nie wiem. No, to po prostu nie ma pokazanego takiego skrótu klawiszowego, co się nazywa spraw, by postać chodziła. Chodź, biegnij. Nie ma. To, co nam przed chwilą wypadło, Healing Mode, to jest do leczenia nas. Do poprawienia HP. Nie muszę wracać, muszę biec dalej. Dobiegnę. No i właśnie zażyliśmy tą sobie wcześniej chyba kulkę speedu. I mamy wiatrek w dupce. A, tego nie usunęli. Chyba. Błagam, nie mówcie, że usunęliście ratowanie małych prosiaczków. W ogóle, po co ja... Tak! Nie usunęliście! Powiedzcie mi! Tak, dawaj mi ten filmik! Pokaż mi go! Ale ty się lagujesz, stary. Przepraszam was bardzo. No, opowiadaj tą historyjkę.
Around a set of trees.
Bla, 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 bla. Ja tam kompletnie nie rozumiem, przez co nie umiem angielskiego.
Vekis the Wicked has a thing for pigs.
Dobra, jakieś złe, biedne drzewo, które ma czerwone świecidełka w oczach, wyżywa się na biednych, skrzyżowanych z drewnem świnkach, które też ohydnie wyglądają.
Pick on something his own size. Or at least something that's not a pig.
O, widzicie, jaki brutal, kurczę, wyżywa się na świnkach. Trzeba zabić tego potwora, bo on się wyżywa na biednych świnkach, które i tak są ohydne. I są związane z drzewami, jakby wyszły spod drzewa. Może dlatego jest zły. No ale lecimy. Ratujemy świnki. Oczywiście prawym przyciskiem myszy, jak ci naciśniemy na przedmiot w plecaku, to sobie zmieniasz. Mam nadzieję, że nie mówię do takich. Hej! Dajcie mi tu. Nie laguj się! No. Weźmiemy nas, obydwóch. Gdzie jest ta moja ekscytująca muzyczka? Gdzie jest moja ekscytująca muzyczka? A, nie to. A. Uhuhu, gorąco się robi. <laughs>
Praise Vek.
Widzieliście, ja mam takie umiejętności. A kiedyś, nie wiem ile już gram w te, nie pamiętam. Ale kiedyś po prostu. Trudno, wiem, że hej, ten Archerem co ledwo zabiłam tego potworka. Jak Price'em grałam, to po prostu on mnie zamordował. A teraz zrobili to tak łatwe, że nie wiem. Po prostu teraz wszystko upraszczają i tyle. No, po co mają utrudniać, jeśli ty masz tylko przez to przeleć, żeby potem się cieszyć grą. I co? I zaraz koniec, no bo po co kurczę wam dłużej mam tu nawijać na ten krzywy makaron na uszy. No i to nie wiem, w komentarzach albo łapkami w górę, kociaki, możecie powiedzieć mi, czy, nie wiem, czekać, czy mam skończyć tą mapkę i po prostu przechodzimy na kocie łóżko, na moje kocie łóżko i pokażę wam może instancję tam. No co, chcę się po prostu upewnić, jak wy widzicie prowadzenie serii z T, bo takiej serii jak prowadzę ze Słodkiego Flirta to nie da rady, bo to nie ma konkretnej historii i to nie lecisz po kolei fabułową. Jest fabuła jakaś, ale to jest levelowanie. I levelów jest 65! Więc tak na dobrą sprawę to ponad stówę by wyniosły filmiki od jednego zaczęcia gry do skończenia gry. Jakbym nagrywała całe wszystko, całą grę, jak ja gram.
od A do Z, każdą minutę spędzoną w grze bym miała zapisaną na wideo, to by wyszło, że to jest dłuższe niż Moda na sukces. Więc to się zbytnio nie opłaca, po prostu w takich grach się podaje to, co najważniejsze. Więc co, praktycznie to pokażę wam pierwszą mapę, żebyście... Aha, to tak, to sobie przelecę po prostu przez te questy, bo wiem, że większość ludzi ma z tymi questami problemy. Dlaczego? Bo z takimi ludźmi grałam, instruowałam ich <laughs> i sorry, przepraszam bardzo, ze mną nie można grać w te na niskich levelach, bo po prostu jak ja na to patrzę, to nie wiem dlaczego, ale się bardzo mocno wściekam. Dlatego wszystkich, którzy już ze mną grali, to bardzo mocno przepraszam za to. A po prostu byłam na nich wściekła. No. To tyle. Więc dlatego robię wam filmik, żebyście wiedzieli, jak kurczę to zrobić. Żebyście po prostu jak po masełku przeszli sobie pierwszą mapkę, potem sobie normalnie lecieli z questami, levelowali, dostawali lepsze przedmioty i takie tam. I łatwiej, żeby wam było nawiązywać znajomości. Przepraszam. No. To tyle. A teraz pokażę wam fajną sztuczkę. Przybliżamy. Jest cała! A teraz zrobimy tak. Nic nie ma! <gasps> Cały interfejs zniknął. I na sam koniec robimy pa, pa.